Zbliża się matura. O plany związane z wejściem w życie dorosłych pytamy się uczniów klas maturalnych Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie. Co zamierzacie robić po maturze? Czy macie już jakieś sprecyzowane plany? Wiadomo, że sytuacja ekonomiczna kraju jest bardzo trudna. Czym będziecie się zajmować po zdaniu matury?
Jeżeli mi się uda zdać maturę, mam nadzieję, to na pewno pójdę na studia do Poznania na Akademię Rolniczą. Może przez te 5 lat, jak będę studiować, to coś się zmieni w naszym kraju i znajdę pracę po tych 5 latach, bo teraz naprawdę nie będę mieć żadnej szansy.
Na ten temat. Studia, zrozumiałe, że to jest przyszłość. W końcu kiedyś musi się to zmienić, że człowiek z wykształceniem wyższym będzie miał oczywiście większe możliwości niż ktokolwiek inny. No ale w tej perspektywie, co się teraz przed nami rozpoczyna, to pięcioletnie studia i tym bardziej na utrzymaniu rodziców przy takich zarobkach to jest kwestia do dyskusji to długiej.
Beata na studia nie chce iść, kończy technikum melioracji wodnej. W zawodzie swoim również nie chce pracować. Raczej może, nie wiem, czy ze względów takich, że nie ma pracy w twoim zawodzie. To co byś chciała robić?
<laughs> Nie wiem, nie jestem zdecydowana, ale znaczy chciałabym gdzieś w biurze pracować, ale nie wiem, jak to będzie. Myślę, że w końcu jak się coś szuka i... Znaczy przypuszczam, że jakaś szkoła dwuletnia albo coś takiego to by byłoby ułatwienie tej pracy, ale uważam, że nie mam takiej zdolności, że mogła iść i... Znaczy nie mam wybranego kierunku.
Włodek, wróciłeś niedawno z Francji, z praktyki. Jakie są twoje odczucia dotyczące młodzieży francuskiej? Czy lepiej im się żyje niż nam? Czy hołdują jakimś określonym wartościom, które są u nas nieznane?
Żyje się lepiej to na pewno, ale zależy im na nauce tak jak nam. Są ambitni, ale na pewno więcej tacy wyluzowani.
Czy chciałbyś mieszkać we Francji?
Nie wiem, sprawa dyskusyjna.
A co zamierzasz robić po ukończeniu nauki w szkole średniej? Wiem, że indeks na wyższą uczelnię już masz zapewniony.
Indeks mam. Może jakieś studia, może wyjazd do Francji. Nie wiem.
Czyli sprecyzowanych zadań nie masz. A czy ktoś z Was ma sprecyzowane marzenia, które chcielibyście realizować?
No chyba nas wszystkich jest pierwszym marzeniem jest to, żeby zdać maturę. No a później zobaczymy, co będzie dalej.
No tak, ale rozmawiamy, zakładamy w naszej rozmowie, że matura jest zdana, prawda? I wkraczacie w życie dorosłe, macie po 20 lat. Pytanie teraz, co dalej? Czy uważacie, że najważniejszą kwestią jest pieniądz?
No tak też.
Ale najważniejszą nie, ale bardzo ważną sprawą jest pieniądz.
Ale bardzo. Bardziej teraz w tych czasach.
Znaczy się pod względem na przykład takim, że nasi rodzice mieli trudniejszą młodość, bo młodość na pewno była trudniejsza, my mamy już większe luzy, no i w szkole, i w ogóle w domu. A tak to młodość mi się wydaje, że wcale nie mamy <laughs> łatwiejszą pod tym względem, że będziemy mieli trudniejszy start w dorosłe życie. Pod tym względem mamy chyba gorszy.
No ja też tak uważam, że właśnie <clears throat> kiedyś było łatwiej właśnie z pracą, było mniejsze bezrobocie i było szybciej można dostać jakąkolwiek pracę. A teraz właśnie to jest trudne.
A od czego to wynika?
To jest polityka państwa na pewno.
No, system.
No właśnie.
System rządzący.
To znaczy, że
Ale to na pewno, jak ona mówi na przykład, że rodzice mieli lepiej, ale to na pewno nie było dobre. Dla kraju i w ogóle, nie? Wszyscy wiemy, co to, ile...
No ale jeżeli indywidualnie chodzi, to mieli lepiej.
No, oczywiście mieli łatwiej, oczywiście, ale to w ogóle nie było na pewno lepiej.
żeby był łatwiejszy start, tak?
Dla ogółu.
No ale łatwiejszy start nie było.
Ja też na przykład osobiście uważam, że na przykład młodzież teraz chciałaby pracować, chciałaby gdzieś iść do pracy, no ale naprawdę nie
No to był...
Nie mają możliwości.
ma takiej możliwości.
Ale nie, mi się wydaje, że gdy ktoś chce, to na pewno znajdzie pracę. Chociażby w Wolsztynie na pewno...
Ale na pewno nie wszyscy.
Ale
Na pewno.
No nie wszyscy, ale na przykład kierowca albo coś jest poszukiwany na przykład z kategorii B, no to Boże.
ja myślę, że pracować to w swoim na przykład jakieś zainteresowanie, żeby mnie praca interesowała,
Jeśli ktoś chce, na pewno... Nie, to nie, raczej ciężko.
Właśnie, właśnie.
a nie, że ja pójdę i przymusu muszę robić to, to, a to.
No właśnie.
No, to tak.
Tak jak na przykład w naszej sytuacji. Uczymy się teraz 5 lat, kończymy technikum melioracji wodnych, wy też kończycie mechanizację. I gdzie my znajdziemy w naszym okręgu pracę w naszym zawodzie? I to jest w sumie 5 lat straconych.
No ale wiesz, jak się decydowałeś na tą szkołę, no to raczej musiałeś to uwzględniać, nie?
Ale kiedyś były inne perspektywy.
Oczywiście, ale słuchaj, 15-latek nie jest aż taki zdecydowany.
No oczywiście, właśnie.
Sam powiedz, czy ty byłeś zdecydowany i wiedziałeś pewny, że całe życie będziesz pracował.
No nie, nie byłem. Na pewno gdybym teraz był teraz i miał się znowu decydować, to na pewno bym nie wybrał już tej samej szkoły.
No, to jest
No, my tak samo, no to
No
zrozumiałe.
jest właśnie o to
właśnie, mi też tak się wydaje.
I tak samo z rodzicami.
właśnie chodzi.
Rodzice mówią, że oni mieli się lepiej albo gorzej. No w sumie Tak jak moja mama wciąż twierdzi, ja jak byłam w twoim wieku, to ja już chodziłam do pracy, tam zarabiałam sobie na to, zarabiałam sobie na to i cały czas to słyszę. Ale my nie mamy takiej możliwości, żeby sobie zarobić na kieszonkowe, zarobić na cokolwiek innego.
No, chociażby.
No właśnie, poruszyliście tutaj bardzo ciekawy temat. Jak 15 lat mieliście, zaczynaliście naukę w nowej szkole. Teraz kończycie tą szkołę. Odwróćmy sytuację. Co wybralibyście, mając 15 lat, ale bagaż doświadczeń taki jak dzisiaj?
Ja osobiście uczyłabym się w kierunku kosmetyka, fryzjerstwo, coś w tym rodzaju. Meliorację nie wzięłabym nigdy w życiu pod uwagę.
No to powiedz, dlaczego wybrałaś to wtedy.
<laughs> Bo to jest, mnie się wydaje, zawód dla chłopaka. Tak mnie się wydaje, byliśmy na praktyce 2 lata, byliśmy całe 6 tygodni spędziliśmy w bardzo ciekawych warunkach, już nie będę o tym wspominać i naprawdę nie jest dla dziewczyny. A dlaczego? To jest tak, skończyło się 8. klasę z takimi czy lepszymi, czy gorszymi wynikami. Gdzie dalej? Dobrze, liceum nie bardzo, bo to oczywiście trzeba być wybitnym.
Najlepiej technikum.
Tak. Zawodówka to też nie bardzo, bo brat skończył zawodówkę, to córka by się przydała po szkole średniej. Dobrze, najbliższe Powodowo, to do Powodowa, to proszę bardzo. I tak wyszło pójście do szkoły. I najgorsze jest to, że 15-latki nie są zdecydowane, gdzie iść i nie mają wyboru dużego.
No a inni z Was? Tutaj wypowiadała się Ewa.
Ja na przykład właśnie jak te nasze liceum rolnicze, które my jesteśmy właśnie jako pierwsze dziewczyny, które rozpoczęły to, no więc wydaje mi się, że po raz pierwszy, gdybym miała jeszcze raz spróbować, spróbowałabym tego liceum, bo naprawdę jak dla dziewczyn nie jest to zła szkoła, ale z drugiej jednak strony teraz widzę po tej trzeciej, czwartej klasie, że gdybym może inaczej ukształtowała, właśnie gdzieś indziej poszła, to też może bym nie żałowała, ponieważ odkryłam w sobie jakieś na przykład zdolności architektoniczne i teraz żałuję, że na przykład nie będę mogła dalej iść w tym kierunku się kształcić, no ponieważ nasz program i w ogóle nie jesteśmy do tego przygotowani, żeby iść na przykład dalej gdzieś na studia, nie? Po naszym
To znaczy się teoretycznie możesz iść na studia, ale praktycznie zdajesz sobie sprawę z tego, że masz start o wiele gorszy niż młodzież ze szkół średnich.
sprawę, że niż na przykład wiara z liceum, którzy mogliby właśnie łatwiej by im było, nie?